Twoje życie nie powinno być otwartą książką, a twoja opinia nie powinna być ujawniana za każdym razem. Kultywuj prawdę i kłamstwo, aby ktoś cię nie skończył. Zrównoważone życie jest właściwą drogą, do tego pozostań do końca, nie bądź słaby. Według stoicyzmu jednym z negatywnych aspektów mówienia prawdy jest to, jak takie podejście może wpływać na relacje międzyludzkie. Stoicy zdają sobie sprawę ze znaczenia budowania i utrzymywania zdrowych więzi, a czasami trudno jest przełknąć czystą prawdę. W sytuacjach, w których prawda może zranić uczucia lub zaszkodzić samopoczuciu emocjonalnemu drugiej osoby, stoicyzm podkreśla potrzebę zachowania roztropności i współczucia przy podejmowaniu decyzji o przekazywaniu uczciwych informacji. Ponadto stoicyzm uczy, jak ważne jest skupianie się na tym, co jest pod naszą kontrolą i akceptowanie tego, czego nie ma. Zawsze mówienie prawdy, zwłaszcza gdy nie jest o to proszone, może prowadzić do niepotrzebnego konfliktu i zwiększać obciążenie emocjonalne zarówno mówcy, jak i słuchacza. Filozofia stoicka sugeruje, że w pewnych sytuacjach rozsądniej jest starannie wybierać słowa i brać pod uwagę wpływ naszych słów w szerszym kontekście. Innym problemem związanym z mówieniem prawdy przez cały czas są trudności w poruszaniu się po trudnych i etycznych sytuacjach. Czasami prawda może być subiektywna, a stoicyzm podkreśla znaczenie rozważenia punktu widzenia innych. W niektórych przypadkach prawda może być różnie interpretowana przez różnych ludzi, a filozofia stoicka zachęca do roztropności w ocenie etycznych i moralnych konsekwencji sytuacji przed przekazaniem prawdy. Ponadto stoicyzm ceni umiar i równowagę we wszystkim. Zawsze mówienie prawdy bez uwzględnienia czasu, miejsca i okoliczności może naruszyć tę zasadę. Stoicy argumentują, że prawda powinna być przekazywana w sposób sprzyjający wspólnemu dobru i cnocie, a nie w sposób, który powoduje niepotrzebne szkody lub zakłóca harmonię społeczną. Według stoicyzmu jedną z zalet bycia trochę kłamcą jest umiejętność zachowania dyskrecji w naszych interakcjach społecznych. Stoicy uznają znaczenie budowania zdrowych i harmonijnych relacji, a w niektórych sytuacjach absolutna prawda może wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Filozofia stoicka sugeruje zatem, że przy przekazywaniu informacji rozsądnie jest brać pod uwagę kontekst, uczucia innych ludzi i wpływ słów na harmonię społeczną. Innym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest nacisk stoicyzmu na akceptację tego, co nie jest pod naszą kontrolą.
W sytuacjach, w których prawda może prowadzić do niepotrzebnych konfliktów lub nie sprzyjać dobru wspólnemu, umiarkowane kłamstwo może być postrzegane jako racjonalny wybór. Stoicy argumentują, że jeśli prawda nie może zmienić sytuacji lub jeśli jej ujawnienie może prowadzić do większego cierpienia niż pożytku, rozsądniej jest złagodzić przekazywanie prawdy. Ponadto stoicyzm podkreśla znaczenie znalezienia równowagi i umiaru we wszystkim. Bycie całkowicie uczciwym w każdych okolicznościach może naruszyć tę zasadę, zwłaszcza jeśli chodzi o sytuacje, w których prawda może być interpretowana inaczej lub gdy istnieją niuanse etyczne. W takich przypadkach stoicy argumentowaliby, że bardziej umiarkowane podejście, które wymaga ostrożnego używania języka w celu osiągnięcia wspólnego dobra, może być ściślej powiązane z zasadami stoickimi. Ponadto stoicyzm zachęca do ciągłego autorefleksja i adaptacja do okoliczności. W pewnych sytuacjach bycie trochę kłamcą może być postrzegane jako przejaw cnoty roztropności, praktycznej mądrości oraz zwracania uwagi na potrzeby i perspektywy innych. Filozofia stoicka sugeruje, że działania powinny kierować się wyższym celem cnoty i dobra wspólnego, a w niektórych przypadkach może to obejmować umiarkowane stosowanie kłamstw w celu osiągnięcia harmonii i równowagi. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu, która uzasadnia, że nie zawsze mówimy prawdę, jest idea, że musimy dostosować się do okoliczności i działać ostrożnie. Na przykład stoicki filozof Epiktet argumentował, że mędrzec powinien być jak doświadczony łucznik, który dostosowuje swój cel do warunków wiatru. Podobnie komunikacja musi być dostosowana do kontekstu, biorąc pod uwagę emocje i potrzeby innych. Stoicyzm podkreśla również znaczenie skupienia się na tym, co jest pod naszą kontrolą. W niektórych sytuacjach prawda może nie być pod naszą bezpośrednią kontrolą, ale sposób, w jaki ją komunikujemy, jest. Jeśli ujawnienie prawdy w pewnym momencie nie sprzyja dobru wspólnemu, stoicy sugerują, że rozsądnie jest umiarkować komunikację, aby uniknąć niepotrzebnych konfliktów i promować harmonijne relacje. Innym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest nacisk na umiar i spokój emocjonalny. Nadmierna szczerość w każdej sytuacji może prowadzić do silnych reakcji emocjonalnych zarówno mówców, jak i słuchaczy. Stoicy twierdzą, że prawda powinna być przekazywana w sposób promujący stabilność emocjonalną i harmonię społeczną, unikając negatywnych konsekwencji, które mogą wynikać z nadmiernie bezpośredniej komunikacji. Ponadto stoicyzm zachęca do samoświadomości i ciągłej autorefleksji. Oznacza to, że przy ocenie decyzji o mówieniu prawdy w danej sytuacji ważne jest, aby wziąć pod uwagę nie tylko bezpośredni wpływ, ale także długoterminowe konsekwencje i dobro wspólne.
Jeśli prawda absolutna nie sprzyja rozwojowi cnoty i harmonii społecznej, stoicy sugerują, że bardziej subtelne podejście może być bardziej odpowiednie. Filozofia stoicka podkreśla, że ostatecznie cnota musi kierować naszymi działaniami. W niektórych przypadkach ta cnota może przejawiać się nie tylko w bezpośredniej uczciwości, ale także w roztropności, współczuciu i uważności wobec innych. Mówienie prawdy zgodnie ze stoicyzmem musi być zrównoważone z tymi cnotami, aby tworzyć zdrowe relacje i przyczyniać się do wspólnego dobra. Stoicyzm oferuje zrównoważony pogląd na prawdę, sugerując, że chociaż uczciwość jest cnotą, rozwaga, umiar emocjonalny i dostosowanie się do okoliczności są równie ważne. W pewnych sytuacjach nie zawsze mówienie prawdy może być wyborem etycznym, odzwierciedlającym praktyczną mądrość i pragnienie cnoty zgodnie z podstawowymi zasadami stoicyzmu. Stoicyzm nie widzi prawdy w uproszczeniu. Dla stoików komunia prawdy powinna opierać się na szerszych zasadach, takich jak roztropność, współczucie i dążenie do wspólnego dobra. W niektórych sytuacjach nadmierna prostolinijność może nie tylko zranić uczucia, ale także zakłócić harmonię społeczną, co stoicy uważają za ważne dla zbiorowego dobrobytu. Epiktet, jeden z najwybitniejszych filozofów stoickich, argumentował, że tak jak łucznik dostosowuje swój cel do warunków wiatru, mędrzec musi dostosować swoją komunikację do złożoności okoliczności. Ta adaptacja polega na określeniu, kiedy prawda absolutna może być szkodliwa, a kiedy konieczny jest umiar w wyrażaniu, aby uniknąć niepotrzebnych konfliktów. Filozofia stoicka podkreśla również znaczenie rozróżnienia między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, co nie jest pod naszą kontrolą. Prawda jest często poza naszą bezpośrednią kontrolą, ale sposób, w jaki ją przekazujemy, jest w naszej woli. To zrozumienie ma kluczowe znaczenie przy podejmowaniu decyzji, kiedy i jak wyrazić prawdę, szczególnie w sytuacjach, w których prawdę można interpretować na różne sposoby. Innym ważnym aspektem jest umiar emocjonalny. Stoicy uznają, że silne emocje mogą zaciemniać wgląd i negatywnie wpływać na przekazywanie prawdy. Dlatego poszukiwaniu prawdy musi towarzyszyć uważna uwaga na emocje, zapewniając, że komunikacja jest łagodzona spokojem i racjonalnością. Innym ważnym aspektem jest umiar emocjonalny. Stoicy uznają, że silne emocje mogą zaciemniać wgląd i negatywnie wpływać na przekazywanie prawdy. Dlatego poszukiwaniu prawdy musi towarzyszyć uważna uwaga na emocje, zapewniając, że komunikacja jest łagodzona spokojem i racjonalnością. Stoicyzm broni cnoty uczciwości, ale podkreśla również znaczenie stosowania roztropności, współczucia i troskliwości przy podejmowaniu decyzji, kiedy i jak przekazać prawdę. Filozofia stoicka przypomina nam, że ostatecznie dążenie do cnoty i wspólnego dobra powinno kierować naszymi działaniami, nawet jeśli chodzi o cnotę tak szanowaną jak uczciwość.